Drogi prezydencie Donaldzie Trumpie, przez ostatni rok wszyscy słyszeliśmy, Donald Trump już nigdy nie wygra. Ale rozmawialiśmy ze zwykłymi wyborcami i wydaje się, że nigdy tak nie myśleli. Tak jak przewidywaliśmy, wygrałeś, ponieważ system, który dominuje na świecie, system, w którym żyją ci ludzie, jest w całkowitym kryzysie. Imperializm, stary porządek świata rządzony przez wielkie banki i monopol, z dnia na dzień staje się coraz bardziej niestabilny. Nieubłaganie obniża standardy życia pracujących rodzin i popycha nas w kierunku nowych wojen. Amerykanie głosowali na ciebie, ponieważ obiecałeś pokój. Amerykanie głosowali na ciebie, ponieważ obiecałeś szybkie działania rządu w celu poprawy ich życia. Amerykanie głosowali na ciebie, ponieważ obiecałeś chronić nasze wolności. Amerykanie głosowali na ciebie, ponieważ obiecałeś przeciwstawić się bogatym i potężnym oraz postawić nasze potrzeby na pierwszym miejscu. Podczas gdy wielu skupia się wyłącznie na negatywnych realiach kampanii politycznej, my pamiętamy twoje przemówienie Quantum Leap, w którym przedstawiłeś kilka niezwykłych pomysłów na całkowitą przebudowę tego kraju. Piszemy ten list, aby poinformować cię, kim jesteśmy. Jesteśmy Centrum Innowacji Politycznych. Jesteśmy innowacjonalistami i antyimperialistami. Jesteśmy patriotycznymi Amerykanami, którzy chcą, aby potęga Wall Street i Londynu została pokonana, a cała nowa Ameryka odbudowana na nowych fundamentach. Ujawniliśmy Kamalę Harris i to, jak niebezpieczna była w dwa tysiące dwudziestym roku, wydając książkę zatytułowaną Kamala Harris i przyszłość Ameryki. Książka była w sprzedaży przez cztery lata. Następnie, w dniu, w którym została nominowana dwudziestego drugiego lipca, Amazon zablokował naszą książkę na siedem dni bez wyjaśnienia, wywołując falę oburzenia. Nie chciano, by ludzie usłyszeli prawdę o jej okropnych osiągnięciach jako skorumpowanej i bezwzględnej prokurator w Kalifornii. Nie chcieli, aby ludzie zobaczyli, jak była powiązana z aparatem zmiany reżimu i jak była starannie przygotowywana przez złowrogie siły, które kierowały Departamentem Stanu Hillary Clinton. Zakazanie naszej książki przyniosło odwrotny skutek. Od lipca do listopada sprzedało się wiele tysięcy egzemplarzy, ponieważ ludzie pragnęli poznać prawdę o kobiecie, którą nazwaliśmy najbardziej niebezpieczną kandydatką na prezydenta w historii. Jesteśmy dumni, że udało nam się rozpowszechnić prawdę o Kamali Harris i o tym, kim naprawdę jest. W ostatnim miesiącu przed wyborami byliśmy na ulicach Nowego Jorku z ogromnym transparentem z napisem „Tylko pokój może sprawić, że Ameryka znów będzie wielka”. Podkreśliliśmy to, co uważamy za najwspanialszy moment w pierwszej kadencji prezydenta, kiedy zaoferował przyjaźń Korei Północnej. Nasza operacja Peace M A G A została nawet zauważona przez magazyn The New Yorker.
Nasza organizacja wyraża to, czego chce przytłaczająca większość Amerykanów, miejsc pracy, szkół, rozwoju gospodarczego, a przede wszystkim zakończenia wojen. Podczas gdy wielu z twoich największych zwolenników jest związanych z Izraelem, jako kwestia podstawowej ludzkiej moralności, musisz powstrzymać rzeź w Gazie. Jako prezydent będzie pan mógł odciąć dopływ pieniędzy. osiemnaście milionów dolarów z naszych podatków, które codziennie trafiają do Izraela, to osiemnaście milionów dolarów za dużo. Masz siłę, by przeciwstawić się Netanyahu i izraelskiemu lobby, a przytłaczająca większość twoich zwolenników poprze cię w tym. Możesz również zakończyć wojnę na Ukrainie, tak jak obiecałeś. Rosja jest gotowa usiąść z tobą i zawrzeć porozumienie. Możecie znieść sankcje, które dewaluują dolara amerykańskiego. Możesz odciąć miliardy dolarów z naszych podatków, które zostały wyrzucone na ten epizod śmierci i zabijania. Eurazja przeżywa obecnie eksplozję wzrostu gospodarczego. Chińska inicjatywa Pasa i Szlaku, Rosyjska Euroazjatycka Unia Gospodarcza, Szanghajska Organizacja Współpracy i BRICS są pełne nowego bogactwa generowanego, gdy ludzie wychodzą z ubóstwa dzięki elektryfikacji, kolejom i nowym warunkom życia. Ameryka może włączyć się do akcji, a ty możesz stworzyć dziedzictwo wzrostu i dobrobytu, naciskając, aby tak się stało. Pieniądze i postęp technologiczny nie muszą być dla wszystkich oprócz nas. Udział w nich może przyjść do naszych społeczności w całym sercu kraju i na południu, które zostały zdewastowane przez globalistyczne monopol. Ameryka może dołączyć do nowego świata wzrostu i optymizmu, pozostawiając za sobą umierający świat globalistycznych bankierów. Dużym krokiem w tym kierunku byłoby spełnienie wizji przedstawionej po raz pierwszy przez jednego z doradców Abrahama Lincolna i zbudowanie mostu pokoju przez cieśninę Beringa, łączącego Alaskę z Rosją. Projekt ten stworzyłby miliony miejsc pracy i pozwoliłby fali wzrostu gospodarczego na rosyjskim Dalekim Wschodzie przenieść się na amerykańską ziemię. Masz również moc, by wkroczyć i chronić Amerykanów przed głębokim państwem. Możesz sprawić, że Facebook, YouTube i inne media społecznościowe przestaną cenzurować Amerykanów, którzy zabierają głos. Możesz ułaskawić Rose Ulbrichta. Zwróciliśmy szczególną uwagę na Uhuru trzy, Penny Hess, Jesse Nevel i Omali Yeshitela. Tucker Carlson naświetlił ich sprawę w swoim programie. W ramach liberalnej kampanii Rosja, Rosja, Rosja zostali oskarżeni o bycie zagranicznymi agentami za swoją pracę na rzecz rozwoju gospodarczego wśród czarnoskórych mieszkańców Florydy i Missouri. Możesz ułaskawić ich za absurdalny wyrok skazujący za spisek, który otrzymali po tym, jak zostali uniewinnieni od głównego zarzutu bycia rosyjskimi agentami. Możesz uchylić absurdalną ustawę o rejestracji zagranicznych agentów, niejasno sformułowane prawo używane do prześladowania tych, którzy chcą zmienić politykę zagraniczną U S A lub prowadzić interesy za granicą. Wiemy, że nie możesz tego zrobić sam.
Jeśli zrobisz to, co obiecałeś i zderzysz się z głębokim państwem i wielkimi monopolami, wkrótce zdasz sobie sprawę, że jest jeden sojusznik, którego desperacko potrzebujesz, naród amerykański. Większość populacji to ci, którzy głosowali na ciebie, ponieważ po prostu nie mogli już tego znieść, muszą zostać popchnięci do działania. Amerykanie są jak śpiący lew, który może się obudzić i ryknąć głośniej niż kiedykolwiek, gdy nadejdzie właściwy czas. Ten kraj potrzebuje masowego ruchu. Zdarzało się to już wcześniej i może się powtórzyć. Pokonaliśmy Imperium Brytyjskie. Rozbiliśmy niewolnictwo właścicieli plantacji. Zbudowaliśmy związki zawodowe i wywalczyliśmy prawo kobiet do głosowania. Zakończyliśmy wojnę w Wietnamie i zniszczyliśmy segregację prawną. Jedynym sposobem na zmiany, których pragnie przytłaczająca większość Amerykanów, nie będzie jakiś wielki zbawiciel w Białym Domu, bez względu na to, jak biegłym przywódcą politycznym możesz być. Masy ludzi w swoich milionach są twórcami historii, a doprowadzenie do tego, czego ten kraj naprawdę potrzebuje, będzie wymagało gwałtownego wzrostu demokratycznego uczestnictwa, rządu działań na rzecz walki o rodziny pracujące. Jesteś na bardzo ważnym stanowisku, jako prawdopodobnie najpotężniejszy człowiek na świecie, prezydent Stanów Zjednoczonych. Wzywamy Ciebie do powstrzymania powstającego państwa policyjnego niskich płac. Wzywamy do powstrzymania marszu w kierunku trzeciej wojny światowej. Wzywamy Cię do pomocy w pobudzeniu i zmobilizowaniu ludności do wyrażenia swojej woli ponad chciwością bogatych i potężnych. Budujemy ruch antyimperialistów tutaj w Ameryce, ruch ludzi, którzy kochają swoje dzielnice, miasta i społeczności i widzą, że ich ochrona jest teraz pilniejsza niż kiedykolwiek. Konsekwentnie patrzymy w przyszłość z optymizmem i widzimy wiele obiecujących możliwości w Twojej reelekcji. Jednak, podobnie jak w przypadku wszystkich polityków, zwłaszcza prezydentów, nie możemy i nie będziemy oferować ślepego poparcia. Naszym celem jest pokój i dobrobyt dla wszystkich i nie zawahamy się skrytykować Cię, jeśli staniesz na drodze. Miliony pracujących rodzin liczą na Ciebie, Donaldzie. Nie tylko w Stanach Zjednoczonych, ale na całym świecie. Znajdź w sobie siłę i swoją relację z Bogiem, aby być bohaterem, którego świat rozpaczliwie potrzebuje. Może to nie być twój pierwszy odruch, a nawet może to być sprzeczne z tym, co mówiłeś, wierzyłeś, a nawet obiecywałeś, ale jest to pewny sposób, aby twoje imię zostało zapisane w podręcznikach historii na wieki. Szkolimy naszych członków, aby rozumieli, jak działa świat i, co ważniejsze, jak go zmieniać. Usłyszysz od nas wiele w ciągu najbliższych czterech lat, a jeśli przeciwstawisz się siłom ciemności i imperium, zawsze będziemy cię wspierać. Z optymizmem w trudnych czasach, członkowie Centrum Innowacji Politycznych.